The Baby in Yellow. Właśnie dostało aktualizację, więc postanowiłem, że to nagram i ogólnie chciałbym wam coś powiedzieć. Teraz odcinki będą dodawane co 2 tygodnie, a nie co miesiąc, albo co 4 tygodnie jak od ostatniego filmu. Ach, jeszcze w prawym dolnym rogu widzicie moje tętno, więc w sumie nie widzicie, kurde, nie, jednak nie widzicie. A my już w sumie zaczynamy gierkę i nie wiem, co tu zrobić. Dobra, dobra, nie będę wnikać. Wywal to do sąsiadów, może to jest ich, na pewno to nie jest moje. I co tu jest? Dzieciok! Ale fajnie, baby. The baby in yellow. Więc siema, dzieciak. To jest prezent jest. No serio? Ja, co to są dusze? Gdzie to są dusze? Będziemy tu palić dusze? Ale to będzie zarąbiste. <laughs> To jest dziecko? To wygląda jak jakiś łysy, jak jakaś łysa pała ze szkoły, ale. Patus jakiś chyba, jakiś jesteś. On szczęśliwy. On jest szczęśliwy, to trzeba mu to zepsuć. No i zepsuliśmy mu zabawę, dobra. Pozbędź, pozbyć, pozbędź, po, a, ha, ha, ha! Co mi talerze tłuczesz? O, ja ci dam. A masz. A masz! Dobra, masz szczęście. O! Dobra. Jeszcze raz do piekarnika idź. I udało mi się. O. Pyk. Siema. Dobra, odłożę ten mleko na chwilę. Co jest? Co się tak odbiło? Dobra, chodź tutaj w kąt, bo tylko tam się nadajesz oczywiście. I dajemy ci to. Żryj. Nie będę wnikał. Dobra, mam cię na razie gdzieś. Idę tu pozwiedzać. Mogę wyjść? Mogę wyjść. Dobra, to będzie full ucieczka. I tutaj. A. Kibel. Czekajcie, ja mam pomysł. Ja mam pomysł. Chodź tu, dzieciak. Dzisiaj nauczę cię, jak skorzystać z toalety. Nie tak. No nie! Chodź tu, dzieciok. O, dobrze. I płuczemy. Jest, pozbyłem się go. Nie pozbyłem się go. Teraz nie zwracajcie uwagi na dźwięki, które są w tle. Oczywiście.
Ej, teraz się tak zagadałem, że nawet nie zwróciłem uwagi, że dziecko mi znikło, naprawdę. Tylko musimy teraz zrobić tak, okej, i teraz idziemy do tego. Gdzie jest twoje łóżko? Tu jest twoje łóżko, idziesz tam. Bierz swojego pluszaka, ty chyba youtuberem jesteś w takim razie, może się zakumplujemy. Dobra, ty masz kotka dzisiaj, bo ja lubię koty, mam to gdzieś. I dzisiaj bajka, jaka? Królewicz i kot, ale fajnie. Dobra, pewnego dnia, no jakiś kot wkurzał jakąś dziewczynkę, a potem ona się wkurzyła, więc zbudowała jakąś wielką fontannę, a potem zaczęła wszystko niszczyć, ten kot się przestraszył, bla bla bla, koniec historii. <laughs> Zarąbista historyjka. Taką samą mi opowiadali rodzice, jak szedłem spać, jak byłem mały. Dosłownie, to jest jeden do jeden. Czekaj na rodziców, czyli jesteśmy opiekunką. Relaks na kanapie. Toster! Toster! O, o, moje marzenie. O, moje marzenie. Tak naprawdę to nie, ale... O! No. Co tym razem? Co tym razem? Wy nie słyszycie niestety dźwięku, ale ja słyszę. Dziecko się tutaj... Dobra, chodź tu, dziecko. Dziecko! Nie ma go! Zmienił się w pluszaka! Co ci się dzieje? Idź spać dalej. Chłopie, a ja idę na relaks. Jak on się tutaj przeniósł? To jest niemożliwe fizycznie, psychicznie i... Psychicznie przenieść? Dobra, nieważne. Co nie... Gdzie jest kotek, którego ci dałem? Tu jest kotek, którego ci dałem. Dobra. Zamykamy drzwi i idziemy na relaks. Relaks. O. Już zająłem się dzieckiem, więc jakiś odpoczynek mi się należy. Mhm. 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 Dalej ja chcę iść spać. Uuu. Oj, poczekajcie chwilę. Jesteśmy już w drugiej nocy. Uuu, przeszliśmy pierwszą noc, która trwa 5 minut. Co? Dobra, on nie robi 360 głową. <laughs> Dobra. O! Kto z was zawsze tak leżał, gdy się nudził? Każdy to robi, no błagam! Jak ty tego nie robiłeś, jak byłeś mały, to ty jesteś, ty chyba się urodziłeś jako Chińczyk i jesteś w Polsce.
Mam takiego staniego Chińczyka, okej. <laughs> Dobra, idziemy cię nakarmić. Chodź tu. Nie, tu cię nie wsadzę. O, tu cię wsadzę. Chodź. <clears throat> Właśnie tam, ja cię na chwilę zamykam, dam ci żarcie. Mam butelkę, jesteś tu dalej? Jesteś tu dalej, dobra. Zamykam cię, dosłownie ja będę jeszcze przez 5 sekund, więc wytrzymaj tam. Dobra, odłóżmy to. Nie ma dzieciaka, oczywiście. Znając logikę tej gry. Nagle się tam pojawiło, oczywiście. Jak każda gra horror. Zresztą. What? Czym to jest odkurzacz? Dobra, ja wiem, czym będę teraz sprzątał swój dom. Co jakieś samoloty teraz latają, co jest? Dobra, nieważne. To się wytnie. No, ja to przechytrzę tą grę. Aha, czyli tak przeze mnie po prostu przeleciała. Okej. Może jestem jakimś niewidzialnym duchem. Chodź tu, piekarz! Mogę bagietkę? A w papę chcesz? Nie, dobra, to się nie nada na YouTube'a. <laughs> Dostanę demonetyzację albo prawa autorskie. La la la, la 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 la. Już dwa razy albo trzy powiedziałem coś niefajnego. La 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 la, fajnie. Ale fajnie, ale fajnie. Czemu te dziecko się teleportuje? Się teleportuje. Się teleportuje. Masz kujka dzisiaj. I dzisiaj będzie opowieść. O, poczekaj, dam ci jeszcze to. I dzisiaj będzie opowieść o Królewicz i Królik. Więc i tak, pewnego dnia królik był przestraszony nad małą dziewczynką, a potem. Czemu ryczysz? Czemu ryczysz? Dałem ci wszystko. Pluszaka, swojego pluszaka, bo ty youtuberem jesteś chyba. Naprawdę, te dzieci w tych czasach, ta młodzież. Nie wytrzymam po prostu. Wszystkie przez te gry. To był typowy 40-latek, który to ogląda, nie? A potem spotkał Doorsy i się przestraszył i uciekł na floor 2. Koniec bajki. Na dzisiaj. Śpi, śpi. Dobra, nara.
Dobra. Nie no, ja naprawdę dostanę dzisiaj demonetyzację za ten film. Dobra, a kto puka do drzwi? Toster! Dobra, szybko. Kładziemy to i idziemy na telewizję. I relaks. Co to jest za... I nie mogę niestety powiedzieć tego słowa. Bo będzie... Szalik! Bo teraz będę udawał YouTube'a. Oskar, czy ty powiedziałeś kurczę w piątej minucie? Myk, demonetyzacja. Oglądaj telewizję. Teraz mam tętno 160. Kurde, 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 ja nie chcę już. Ja nie chcę już. Dobra, uspokoiłem się. Idziemy na relaks na kanapie. Nie mogę. To może jakiś tost z serem. O, chętnie. Ja wam pokażę przepis. Mamy chlebek. Potem dajemy pomidora. Pomidora. Potem dajemy serek. Serek. Potem jeszcze raz dajemy serek. Potem dajemy szynkę. A na końcu szynkę. A na końcu jeszcze damy ser. Nie. Ogórek. Ogórek i chlebek. Pyszny tost zrobiony dietetycznie. Nie kupuj tego produktu, bo zginiesz w 2 miesiące. Feed me? Nie no, chyba żartuję, że jestem teraz całe... Nie powiem tego, nie powiem. <laughs> Nie stoi tam? Wezmę butelkę. Stoi magicznie, się przeteleportował oczywiście. No, wejdę i... Wow, nagle po prostu zostałem uwięziony w labiryncie. Niesamowite! Kto by się tego spodziewał? Normalnie tylko... Tego nie powiem, tego nie powiem, tego... Nie. Dobra. Dobra. Mam butelkę, dobra, teraz tylko wyjście, ale to jest walony labirynt. Więc nie wiem, czy się stąd wydostanę. Miałem dzisiaj gdzieś jechać, ale... No nie pojechałem, więc postanowiłem, a nie mieli odcinku przez 4 tygodnie, więc nagram im. O, akurat znalazłem. Więc fajnie. Jakiś dziwny dźwięk. Dziecko jakieś... Nie powiem, nie powiem. Oni tylko czekają, wierzcie mi, oni tylko czekają, aż to powiem, nie? Żeby tylko... Mik, prawa autorskie, Oski. Bo powiedziałeś tam, kurczę, w piątej minucie. Wow!
Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie chcę, naprawdę nie chcę. No, siema, siema. Może dasz mi spokój? Oj, nagle się tu pojawiłeś. Teleportujesz się. Nie, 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 tu, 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 tu. Nie, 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 dobra, rozbijaj to, bierz, biorę to, pierdzielę. Jest, dobra. To nam podskoczyło do 170. Serio tylko o 10 mi podskoczyło? Dobra. Tu jest dzieciek, ma smoczka w buzi. Może jednak nie zasnął też. O, mogę się ruszać teraz. Ten kółik się na mnie patrzy. A bo tu on tak rzucałem. Nie. Kto ty jesteś? Bolek mały. Magii znak twój. Latanie. Dosłownie. Dzisiaj bajka. Szybko zabawka. Zabawka, zabawka, masz, masz. Dzisiaj Królewicz i owca. I tak, to było sobie tak, że bajka, bajka, królowa, bajka, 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 królowa, bajka, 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 bajka. Pluszaki zaczęły latać. Jak mówiłem o tronie, to miałem na myśli toaletę, a nie taki prawdziwy tron. Dzieciok, co ty robisz? Dzieciok! Ratunku. Poskarżę się dzisiaj na złe zachowanie dziecka. Dobra, ja przeszedłem całe Baby in Yellow. Ja byłem Oski, na razie. No i cześć.